Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj poprowadzimy sobie makaroniarnię. Czy lubicie spaghetti? Mam nadzieję, że tak. No to rozpoczynamy naszą wspaniałą przygodę z makaronami. Och, new game. Wybierzemy sobie Utę, czy też jak tam się jej imię wymawia, nawet nie wiem, właściwie to nie wiem. I co? Pan oświadcza się pani? I co, i co? Jest, tak, zgadzam się, mój ukochany, wyjdę za ciebie. Otrzymaliśmy zaproszenie na ślub, na wesele. To jest chyba ta nasza koleżanka, która poprowadzi makaroniarnię. Zaraz się okaże, tak, potwierdzamy zaproszenie. Będziemy na pewno, jak ja lubię, wesela. Och, i chcemy zarezerwować hotel. Wyszukiwarka hoteli, wiosna. Nie ma pokoi. Nie ma pokoi. Co ja teraz zrobię? Eny, jakikolwiek. Jest jeden pokój znaleziony. I co? Hm? W makaroniarni? Zarezerwowaliśmy. O, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Otrzymaliśmy jakieś ciekawe pudło. Ciekawe, co jest w środku. Hmm, przebranie. <laughs> Och. Zaraz odlot, za chwilę, teraz, natychmiast. No pięknie, no i trafiliśmy do naszej pastarii. Och, czy jak to się tam wymawia? Dzień dobry, to nasz pierwszy klient. Alan. Sos pomidorowy, ser, zapewne parmezan i jakieś kuleczki. Ach, mięsne. Uczymy się obsługi naszej gierki. O, gotujemy makaron. Przenosimy rureczki. One na pewno mają jakieś specyficzne nazwy. Och, Włosi tyle rozróżniają tych rodzajów makaronów. Ale ja to nie mam pojęcia, jak akurat ten się nazywa. Hmm, czekamy, czekamy, aż paseczek dojdzie do tego, jak tutaj, na tym pomarańczowym, widzicie? <laughs> O, mamy warzechę, możemy pomieszać. Wtedy szybciej się gotuje, zapewne. <laughs> Nie skleja się nasz makaronik. Oj, żeby wyszedł al dente. Hmm, tak na ząb. I co? Wyciągamy. Zaraz. Co ja teraz mam zrobić? Ach, nie wiem. Okej. Daliśmy na talerz. No i build station. Sos pomidorowy, mniam, na chochelce. I oczywiście polewamy nasz makaronik. I parmezan, parmezanik. Och, mniam, mniam, mniam. On jest pyszny, ale śmierdzi jak stare skarpetki. <laughs> No i kuleczki mięsne. Mamy nawet pokazane, gdzie należy je układać. Mm-hmm. No i next.
Chlebek, chlebek. No cóż, ja to nigdy hmm, spaghetti czy też jakichś makaronów to z chlebem nie jadam. <laughs> A, czy też z jakąś bułeczką. No ale skoro nasi klienci tego sobie życzą i Papa Louis, no to proszę bardzo, <laughs> smacznego. <laughs> Spaghetti z bułeczką. Pięknie, o, jaki uśmiech szczerbaty. <laughs> Wpraw sobie tego zęba, kolego, bo odstraszasz dziewczyny. <laughs> No i co teraz pani Rita? Mhm. Umalowana ładnie na zielono. I co my tu mamy? Tym razem taki dziwnie poplątany makaron. Trochę jak do rosołu wygląda. No i gotujemy, gotujemy. Zobaczmy, czy ktoś przyszedł jeszcze. O, ona w coś tam sobie gra. Mhm. Ach, a, zamykamy już potem. Zamykamy już potem, po tym drugim kliencie. Ach, no to niestety musimy poczekać, aż ten jeden makaron się ugotuje. Może trochę przyspieszymy. Przyspieszymy naszą warzechą, warzechą. I co, i co? Jeszcze jeden kwadracik, jeszcze jeden kwadracik. Czekamy, czekamy. Jest, gotowe. Wyczepujemy. Ej! <laughs> Jak jakieś sprężynki! Wysypujemy na talerzyk, no i build station. Co ona tam chce? A co to jest? Jakiś sos śmietanowy? Chyba tak, chyba tak, a może z grzybami? Nie, grzyby dajemy na górę, ale najpierw jeszcze parmezan. Jest nasz parmezanik! Wygląda jak sól, jak solniczka. O tak, o tak, i grzybki, i grzybki. Tak skromnie tych grzybków. Hmm, zawsze myślałam, że je się dodaje do sosów, a nie tak na górę kładzie. Hmm, ale nie mam pojęcia, nie mam pojęcia tak naprawdę, jak to wygląda w takiej prawdziwie włoskiej restauracji typu restauracja Papa Louis. <laughs> A, przepraszam, chciałam dać surową bułkę, a właściwie <laughs> to samo ciasto wyrobione z mąki. Nieupieczone. Oj, wygląda cudownie. Proszę bardzo. O nie, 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 tylko nie, żebym nie nacisła traż. I co, Rita? Jak ci smakuje? Nasze dzieło. Ach, podzieliła się napiwkiem, także na pewno jej smakuje. Czyż nie wyglądamy uroczo w tym kapelusiku? Ze wstążeczką. Ach, sosik, sosik. Mhm. Bread? sto procent! <laughs> Chlebek sto procent. No i zaraz zobaczymy, czy dostaniemy kolejną rangę. Chyba jeszcze nie, chyba jeszcze nie. Na to trzeba zapracować. Minigierka! Fajnie! Gondola. Play, oczywiście, że play. Chcę zobaczyć, co to jest. No i co? Zaczynamy. Aha, myszką ruszamy naszą gondolą i zbieramy makaroniki, a przeszkodą są kuleczki mięsne. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. Zbieramy, zbieramy. A, jak ja mogłam to ominąć? Hmm, bardzo dziwne.
Ale zarobiliśmy jednego dolara i dziesięć centów. A, to ja już może podziękuję, wy sobie oczywiście w to pograjcie. Nie, nie będę włączać parady, bo to trochę długo trwa. Mamy ubranka nowe. O, ślicznie wygląda. Spodenki? Nie, zostaniemy przy spódniczce i mamy buciki białe, białe, bardzo ładnie wyglądają. A, może być bez kapelusza i z kapelusikiem. A to co to jest? Paseczek? Zaraz, ej, nie mogę kliknąć. Tak, to jest paseczek. Bez paseczka, ten to ten zielony. Nie no, w takim sznurku. Co to jest, jakiś <laughs> worek? Nie, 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 nie. Zostaniemy jednak przy tym pięknym paseczku, jak wstążeczka. No i kontynuujemy naszą przygodę z makaronami. Ach, loading, continue. Taylor, nowy klient. Hmm, hmm, hmm. No i nowy rodzaj makaronu. Muszelki. Mniam. Tam było jakieś risotto dalej. Okej. Dzień dobry, panie Taylorze. A więc ten nowy rodzaj makaronu. No i sosik, a nie jest tego dużo, nie jest tego dużo. Proszę bardzo, niech się gotuje. Pięknie. A my czekamy, może ktoś, ktoś jeszcze podejdzie do lady. Czekamy, czekamy, na razie nic się nie dzieje. Jaki piękny, zielony wystrój. Kolega sobie słucha jakiejś muzyki. Hmm, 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 pewnie włoskiej? <laughs> Ach, o tak, tak, tak. No i jest pani Rita, którą już znamy oczywiście. Dzień dobry, pani Rito. O, znowu ten pomieszany z poplątanym makaron. No i sosik śmietanowy, parmezanik. Pięknie, pięknie. No to idziemy oczywiście... O, pomieszamy, pomieszamy nasz makaronik. Idziemy oczywiście tutaj do ho, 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 gotowalni. <laughs> No i kolejny makaronik. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech on się szybciej, szybciej ugotuje. Zobaczymy, czy ktoś przyszedł nowy. Pani przegląda swojego smartfona. Jest pan z kotwicą. Mhm. Jak z jakiegoś statku, czy też okrętu. Majtek? <laughs> Marynarz. Och, no i co my tam mamy? Znowu pomieszany z poplątanym. <laughs> O, ten już prawie dochodzi. Ten wymieszamy. Niech się nam oczywiście nie popląta ten makaronik za bardzo. Niech będzie pyszny al dente. Pięknie, tutaj czekamy, tutaj czekamy, a ten już możemy wyciągać. Troszeczkę wodę. Wyczepiemy. I na talerzyk, i na talerzyk. Bardzo ładnie. Build station. Najpierw oczywiście jedyneczka. Hmm, co my tu mamy? Maka... Przepraszam, sosik, sosik pomidorkowy. Pięknie. No i grzybaski. Mamy grzybaski. Raz, dwa, trzy, cztery. Och, twórcy nie ufają mojej intuicji estetycznej, pokazują mi dokładnie, gdzie muszę ten, <laughs> te grzybki ułożyć. Chlebek niech się piecze, a my, a my już wyciągniemy zaraz ten makaron.
O, właśnie. Na talerzyk tutaj wymieszamy, wymieszamy i idziemy dalej, bo mam nadzieję, że chlebek się już wypiekł. O, nie! Strasznie długo się piecze. Hmm, przydałby się jakiś lepszy sprzęcik, lepszy piecyk. No i proszę bardzo, próbuj nasza koleżanko. A, przepraszam, to Taylor, to jest pan kolega. <laughs> Bardzo mu smakuje. Och, jak miło widzieć uśmiech na twarzy zadowolonego klienta. E, wrócimy na, na razie do Cook Station, bo o, właśnie nasz makaronik już wystarczająco długo się pogotował. Och, ten pan jest bardzo, bardzo zdenerwowany. Za długo czekał na obsługę. Ktoś by mi się tutaj do pomocy przydał. O, znowu ten nowy rodzaj makaroniku. Proszę bardzo, niech się gotuje, a my idziemy do Build Station i przygotowujemy danie z sosem śmietanowym. No, klikaj się. Czemu się nie chcesz kliknąć? Mniam, mniam. Ja tam osobiście wolę e, sosy pomidorowe, ale jak ktoś lubi śmietanowe. E, I grzybki, i grzybki. Raz, dwa. Teraz nam nie pokazują, gdzie mamy kłaść. A to ciekawe, że wtedy pokazywali. A, i bułeczka, i bułeczka. Niech się piecze, a my wracamy do Build Station. A, może jeszcze tutaj zobaczę. Pomieszamy, pomieszamy makaronik. Pięknie. I wracamy do Build Station i ten y, trzeci. Już sobie troszeczkę przygotujemy, no bo tam się bułeczka cały czas y, nam wypieka. Pięknie, pięknie. O hula, taki fajny zapach się unosi nad tym talerzem, ulatuje. Coś cudownego, coś cudownego. No i przepyszne grzybki. Mniam, jak sosik toskański troszeczkę. Och, i kuleczki, kuleczki, mięsne kuleczki. Czyż to nie wspaniałe? Nasz chlebek już się oczywiście przygotował. No i dwójeczka, proszę bardzo, smacznego, Rita. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Podzieliła się swoimi pieniążkami z nami, bo jej oczywiście smakowało. Next. No i bułeczka, proszę bardzo. Niekończące się bułeczki. <laughs> Fajnie, jak ja lubię takie świeżo wypiekane bułeczki. O, tutaj nasz makaronik troszkę za długo się już gotuje. Oj, al dente to on chyba raczej nie będzie. <laughs> Sosik śmietanowy, z tego co tam widzę. Pięknie, pięknie. O tak, dużo sosiku, dużo sosiku. Parmezanek, parmezanek i oczywiście grzybki. Grzybki. Proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo. I oczywiście kolejny chlebuś nam się będzie zaraz piekł, a my dodajemy ten i prosimy naszego klienta o opinię. Robi. Super! Mniam, podoba mu się. Zasmakował makaronik. Mam nadzieję, że wróci do nas jeszcze pan Robi. <laughs> No, czekamy na naszą bułeczkę, bagietkę. Och, mniam. I ostatnie zlecenie, proszę bardzo.
Co pan powie? O, ej! Rozgotowany makaron! To chyba rozgotowany makaron! <laughs> Miał taki kapelusik jak my, podobny zresztą. No i co? I co? Chyba nie będzie tak źle. osiemdziesiąt siedem procent to całkiem spoko. No i powinniśmy im dostać nową rangę. Zazwyczaj po drugiej turze otrzymujemy nową rangę. Jest! No pięknie, pięknie. Hmm, hmm, hmm. No i tygodniówka nam nieco wzrosła. Kolejna minigierka! Pewnie, że chcę zagrać jak zwykle. <laughs> O nie, o nie, akurat tych gier to nie lubię za bardzo. Z tą piłką. No, ej. W ogóle nie wiem, o co tutaj chodzi. W ogóle, moi drodzy. Ach, nie będę tego powtarzać, bo się jeszcze zirytuję. Nie, nie, nie. Wy w to pograjcie i napiszcie mi, kochani, w komentarzu, co tutaj <laughs> należało zrobić. Oprócz tego, że odbić piłkę oczywiście. <laughs> No i moi drodzy, klikamy sobie dalej. O, pora zatrudnić kogoś do pomocy. Otwieramy jadalnię. Ciekawe, co się z tym wiąże. Super. O, możemy stworzyć sobie jakiego chcemy pracownika, albo też wybrać tego pierwszego, a wybiorę tego pierwszego. No, cieszę się. Ma taki podobny strój do naszego, fajnie. I nowy klient, Tony. Bardzo ciekawe. O, super sos serowy! Serowy sos do makaronu? Ciekawe, ciekawe, jeszcze czegoś takiego to nie jadłam. Mmm, chyba będzie pysznie. Dzień dobry, Tony. To jest ten nasz nowy klient, oczywiście. Zbieramy zamówienie. O, na dzień dobry życzę sobie nowy sos serowy, parmezanik i kuleczki mięsne. Przepycha, przepycha. <laughs> Tak, tak, tak. No i czekamy. Może ktoś przyjdzie, zanim nam się makaronik ugotuje. Mam nadzieję, że tym razem go nie rozgotujemy. Ach, im więcej klientów, tym więcej uwagi to od nas wymaga, niestety, niestety. Ciekawe, gdzie jest ta jadalnia? O! Ciekawe, ciekawe. No i mamy tym razem sosik pomidorowy. Pięknie. Aha, bo on zbiera zamówienia i potem będziemy chyba nosić. Chyba będziemy, no to znaczy nie my będziemy, tylko on będzie nosił. No ale to się zaraz okaże. Mam nadzieję, bo robi się coraz ciekawiej, coraz ciekawiej. O, tutaj już muszę z braku laku pomieszać. <laughs> Ja skoro czekam, skoro czekam i tak. A gdzie możemy sobie podejrzeć naszą jadalnię? Bo nic na razie nie widzę. O, jest pan. Tak, dzień dobry, dzień dobry. Zbieramy zamówienie. Taylor, no ciebie już świetnie znamy. Sosik pomidorowy. Pięknie, pięknie. Jaki tam makaron? Aha, muszelki, muszelki. To pomieszamy. No i zaraz ten się skończy gotować. Fajnie, że widzimy nawet z daleka, co jest na tych dróżkach. Bo zazwyczaj jest to problem, trzeba to przybliżać i tak dalej. No, Facebook pełną parą. Ech, i to wyciągamy. Może troszeczkę wyczepię to z wody.
<laughs> No i idziemy dalej. Ktoś nowy przyszedł? Nie, nikogo nie ma. No to i całe szczęście. Zajmiemy się tym przepysznym makaronikiem. Sosik serowy. Chochleczką pięknie nalewamy gorący sosik. No i nasze kuleczki. Najpierw miał być parmezan, ale tak też nie będzie źle. Parmezan na kuleczki przy okazji się nieco posypie, ale pychotka, jaka pyszotka. Ach, idziemy dalej. I bułeczka, i bułeczka. Wszyscy chcą bułeczkę. Nie ma innych <laughs> do wyboru, tyle tu miejsca. I tylko taka jedna bułeczka, taka półbagietka czy coś. Jest ktoś nowy? Jest ktoś nowy, aha. Ach, to nasz pomocnik. A, tutaj jest ta klientka. Przy stole sobie grzecznie siedzi. No, mamy kolejne zamówienie. Co tam było? Rurki, rureczki. O, ten nam się przygotował. No cóż, no cóż, niestety, niestety musimy tego pilnować. To troszeczkę pomieszamy, pomieszamy. Yy, co tam było? Co tam było? Tam były chyba rurki, tak, rurki. No to zapodajemy rureczki, to wyciągamy, a wyczepujemy nieco i chlas na talerzyk, i chlas na talerzyk. Bardzo mi się to podoba. Zaraz, nie, ta jedynka to na razie nie. Czekamy, aż się chlebek wypiecze. Sosik pomidorowy, pomidorowy, widzę, że <laughs> dominuje tutaj. Ja też uwielbiam właśnie sosik pomidorowy, czy bolognese, czy też toskański. Ach, wszystko jest pyszne, wszystko jest, moi drodzy, pyszne. Mniam! Kuleczki, kuleczki mięsne. A, i tutaj już kończymy z tym zamówieniem. Dodajemy bułeczkę i smacznego. Tony, co powiesz? Co powiesz? O, jak pięknie paruje! Ciepły posiłeczek, mniam, mniam. Ach, no i chlebik, chlebik. Gdzie jest chlebik? Tu jest chlebik. Wracamy do Cook Station. Och, pomieszamy, pomieszamy nasze rureczki. Pewnie tam już ktoś czeka, ale, ale... No to zbieramy za... O, pan już jest wyraźnie zdenerwowany. Zdenerwowany. Też chce sos serowy. Z serem, <laughs> z parmezanem. Ach, idziemy do Cook Station. I znowu rureczki. Proszę bardzo. To zamieszamy, żeby szybciej się ugotowało. I zaraz wywalimy na talerz. No i jest gotowe. Jest gotowe. I na talerzyk chlas. Pięknie, pięknie. Yy, tutaj coś już się przygotowało. Tak, przygotowało się. Mm, to chyba chodziło o to, tak. Smacznego, Alan. O! Fajnie! To ten pan bez zęba. <laughs> No i trójeczka, trójeczka, znowu sosik. A więc tak wygląda nasza jadalnia. Bardzo mi się to podoba, taka nowa koncepcja, coś nowego w grze. Twórcy się naprawdę bardzo starają, co chwilę coś nowego. Fajnie.
Mm, no i idziemy, żeby wypiec bułeczkę. A na razie wrócimy sobie do Beat Station. To odłożymy. Yy, co my tam mamy? Sosik, sosik pomidorowy, o ile dobrze widzę. I kuleczki mięsne, tym razem bez parmezana. No, dalej, dalej. Kuleczki mięsne trzy, tak skromniutko troszeczkę z tymi kuleczkami. A, tu czekamy, tu czekamy. No i bułeczka się pięknie wypiekła. Och, przepyszne, to takie wszystko cieplutkie. Och, aż mi ślinka cieknie. Pięknie, podoba się Taylorowi. Ach, ale ci nasi konsumenci podróżują po świecie. <laughs> A może jest jedno miasteczko, gdzie są wszystkie te restauracje? <laughs> Nic by mnie już nie zdziwiło. Yy, wracamy do... O, już troszkę za bardzo, troszkę za bardzo. No cóż, ktoś dostanie nieco rozgotowany makaronik, nic na to nie poradzę. Tak to jest, jak się samemu jest w pracy. Chociaż mamy pomocnika, ale on raczej zbiera zamówienia, a nie pomaga nam w kuchni. Yy, parmazanik, parmezanik. O, to zamówienie jest dość proste w obsłudze, że tak się wyrażę. <laughs> A, kolejna bułeczka, idź sobie bułeczko. O tak, o tak. I czwarte zamówienie. Smacznego. Co powiesz, koleżanko? Smakuje jej! Ach, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Pięknie, pięknie. Bułeczka się już kończy. Czy tam ktoś jeszcze został? Nie. Czyli zamykamy po tym kliencie. No, bułeczko, rób się szybciej. Nie da się tego jakoś przyspieszyć. O, szkoda, szkoda, szkoda. No i proszę bardzo, próbuj. Jaka opinia? Eee, wszystko przez ten rozgotowany makaron. O nie, o nie. No i podsumowanie. Jesteśmy razem z naszym pomocnikiem. osiemdziesiąt cztery procent, no to nie jest tak tragicznie. Całkiem nieźle właściwie. I co? Jest! Pasta cooker! Haha! Nowa ranga, pięknie, pięknie. Continue. Minigiereczka, minigiereczka. Hamburgerek. Play. O, jak to się robiło? Tak, tak, tak i tak. Czy coś wygrałam? Czapeczkę! Czapeczkę! Jeszcze raz sobie zagramy, może jeszcze coś wygramy. Tak, play, play. O, jest coraz trudniej. Zaraz, tutaj jest jakiś czas. Chyba nie ma, chyba nie ma. O, tak, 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 tak. O, udało się, trzeba było troszkę pomyśleć. Jaki fajny, jaka fajna koszula! Okej, już więcej nie będziemy, ale wygraliśmy sobie nowe ubranko.
Ach, wyglądasz świetnie. Szef. Mhm. Yy, zmienimy na czapeczkę. <laughs> Z takim dziwnym panem. <laughs> Z dziwną minką. Taką troszkę groźną. A ja tymczasem chciałabym, moi drodzy, polecić wam tą grę serdecznie. No i zaprosić was również do innych materiałków na moim kanałku. Jeśli wam się ten filmiczek podobał, to zostawcie, bardzo proszę, łapkę w górę. Dzięki! Tymczasem żegna się z wami BlueJane. Cześć!